Olsztyńscy sportowcy zostali wyróżnieni za swoje wyniki. Podsumowanie osiągnięć sportowych za rok dwa tysiące czternasty odbyło się dwudziestego pierwszego kwietnia w Olsztyńskim Parku Naukowo-Technologicznym. Wyróżnienia z rąk wiceprezydenta Jarosława Słomy otrzymali sportowcy, trenerzy oraz działacze sportowi.
Po podsumowaniu roku ubiegłego podczas dzisiejszej gali sportu Olsztyn dwa tysiące czternaście to szereg wybitnych sukcesów sportowych liczonych miarą Mistrzostw Europy, świata, Mistrzostw Polski. Nasi sportowcy dobrze promowali Olsztyn w kraju i za granicą, bo wiadomo, że promocja poprzez sport jest znakomitą formą promocji Olsztyna.
Najlepsi zawodnicy z przeróżnych dyscyplin otrzymali łącznie osiemdziesiąt pięć stypendiów i trzydzieści cztery nagrody. Wśród nagrodzonych znaleźli się reprezentanci kajakarstwa, lekkoatletyki, pływania, gier drużynowych, sportów walki czy nawet szachów. Stypendia, jak mówią młodzi sportowcy, są dla nich bardzo ważne.
Te pieniądze są potrzebne do przygotowywania się do każdego kolejnego sezonu, do każdego startu, bo te jednak same odżywki, wyjazdy na obozy, to wszystko kosztuje.
Trenując nie możemy pracować, więc z czegoś musimy się utrzymywać, więc takie stypendia no, dużo nam dają.
Olsztyńscy trenerzy mniej popularnych dyscyplin, takich jak kajakarstwo kanadyjkowe, z roku na rok stawiają sobie i swoim zawodnikom coraz wyższe cele. I jak się okazuje, nie są to cele na wyrost.
Zdobyliśmy szesnaście medali w mistrzostwach rangi, znaczy w zawodach rangi mistrzowskich. No i to jest postęp o dwa medale w stosunku do roku poprzedniego. Każdy zawodnik, który u nas trenuje wcześniej lub później te medale zdobywa na, na Mistrzostwach Polski. Zresztą mamy medalistów z regat światowych, zarówno w kategorii młodzieżowców, jak i seniorów.
Gala i nagrody dla sportowców oraz trenerów to niewątpliwie uwieńczenie ich pracy i przypomnienie sukcesów. Jednak jak mówią, nie zamierzają osiąść na laurach, zwłaszcza że już przygotowują się do przyszłorocznych letnich Igrzysk Olimpijskich w Rio.